W dzisiejszym odcinku pokażę Wam filmik pod tytułem Piosenki w prawdziwym życiu. Też przepraszam za różne takie powtarzania, na przykład, nie wiem, jak będę coś, jakiś wyraz powtarzała, albo za y, ścięcia, bo nie będę wiedziała, gdzie są ścięcia i po prostu. Dobra, bez przedłużania zaczynajmy. Idę po składaka. O nie no, znowu!
Losie brali mi składaka, losie brali mi składaka, losie brali mi składaka i uciekli na
Ej, co byś chciała w przyszłości? Znaczy tak wiesz, czarować czy coś? Ja bym chciała y, czarować różne rzeczy. A ty?
Unosić się na wietrze.
Ej, co jest w zadaniu piątym? Tato, co jutro będzie na obiad? O, co dziś jest na obiad? Ym, są pierożki, jest bigos. Co?